A, no, no wiesz, no musisz pokombinować, to nie, nie będzie tak łatwo, nie.
Bonjour.
Poczekaj chwilkę. E, zaraz do ciebie oddzwonię. Mówisz do mnie?
Comment ça va?
Musiałeś mnie chyba z kimś pomylić. E, ja nie mówię po francusku.
Chcesz się nauczyć?
A, mówisz też po polsku.
Oh oui. Przyniosłem wino.
Dziękuję bardzo. Mm. To mm, czym się zajmujesz? Jesteś może romanistą?
Jestem zdalnie sterowany.
I kto tobą steruje?
Niebywale przystojny mężczyzna.
A, to może lepiej, żebym jego poznała?
To może się napij.
O, dzięki.
Wyczuwam nutę moreli, gorzką czekoladę i zapach stajni.
Znasz się na winach?
<laughs> Nie, mam świetny węch. Czuję też ciebie.
Chcesz mnie onieśmielić?
Skąd chcę się do ciebie zbliżyć?
A po co?
Dotknąć twojej szyi?
Mhm.
Najpierw delikatnie, a później mocniej.
O?
Aż w końcu zacisnąć na niej dłoń z całej siły.
Bez przesady.
Unieść cię, a w drugą dłoń chwycić coś ciężkiego.
Co?
Uderzać w twoją głowę, dopóki czaszka nie pęknie jak skorupka jajka.
Głupi ten żart.
To nie żart, chcę cię zabić.
Ech, Że co? Za chwilę wracam, jak dalej tu będziesz siedział, to zacznę krzyczeć.
Nie będę.
Idiota.
Wolę wódkę.
Co ty tutaj robisz? Zostaw mnie!
Tak dobrze się zapowiadałaś.
Szlak!
Co jest?
Ty mi powiedz, co jest.
Co się stało? Nie mamy połączenia.
Widzę, że nie mamy połączenia.
Kurde.
Zerwał się.
To chwilę potrwa, musi się zresetować.
Ile?
Nie wiem, kilka minut. Ale co tam się stało? Czy on ją...
Właściwie to oni. Lucy ją widziała. Ola czuła. A on słyszał jej ostatni oddech.
A dlaczego to zrobili?
Musieli sami zinterpretować moje polecenie, bo się zerwał.
Przecież mogli to zrobić na tyle innych sposobów.
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Są w tym teraz razem. Nic tak nie łączy jak wspólne morderstwo.
Co? A, a ta dziewczyna?
Co za różnica, co za dziewczyna, kogo to obchodzi już teraz?
Kim ona była?
Mów, Marcelo.
Gdzie na czerwonym jedziesz? Baranie ty jeden! Co to? Machasz tą zadzierżawioną łapą, mam wysiąść i ją połamać, co się śmiejesz?
Co to za temperament? O co tam chodzi?
Boże, od kiedy wsiadł do mojego samochodu? Trzęsie się, płacze, w ogóle nie ma z nim kontaktu.
Przejdzie mu.
A co się w ogóle stało w tej knajpie?
Nic takiego.
Uspokój się już niedaleko.
Co się tam dzieje?
Niech szef każe mu się uspokoić, dostał jakiś spazmów, ale wiesz jak mówi.
Uspokójmy go.
Mamy wpływ tylko na jego świadomość.
Do rzeczy, mogę go uspokoić czy nie?
Nie, teraz nie.
Wstrzyknij mu.
On może tego nie przeżyć.
Halo, to miała być ostateczność.
Zatrzymaj auto i wstrzyknij. Nie dowiemy się, czy przeżyje, jeśli nie sprawdzimy.
Proszę spojrzeć.
Co znowu? Niesamowite.
Obniżone tętno, spowolniony oddech.
Zastrzyk działa też na nich.
Na to wygląda.
Chwila. Jak mocne jest połączenie między nimi?
Silne. Silniejsze niż myślałam.
Czyli jeśli ten w samochodzie zginie...
Skoro zastrzyk podany jemu działa na resztę, umrą wszyscy.
Niesamowite. Nie spodziewałem się, że to będzie aż takie fascynujące.
Przecież komuś z nich może nie wytrzymać serce.
No ale po to tu jesteś. Ogarnij wszystkich, a ja idę zajarać. I na twoim miejscu nie dopuściłbym do ich śmierci. Przyszedł ci do pomocy Renatkę.
Jestem.
Oj, proszę.
Nie stój tak, bierz się do roboty.
Wiem, co mam robić.
Ja się zajmę dziewczynami, ty się bierz za niego.
Halo, halo, pobudka, słyszysz mnie? Jeju, chyba nie ma z nim kontaktu.
Renata, oczywiście, że nie ma z nim kontaktu. Połóż go na ziemi i uważaj, żeby nie udławił się swoim językiem.
Masz, masz, połknij lekarstwo ode mnie. Zdążyłaś już je polubić, prawda?
Oni zabili tę przypadkową dziewczynę.
Dlaczego?
Bo on im kazał, bierz się do pracy.
A, szykuję ich na coś.
Niby nas.
Myślałam, że pani mi powie. Szlak, tracimy go!
Udało się. Dlaczego on zniósł to gorzej niż dziewczyny?
Nie mam pojęcia. Chyba za szybko dałam ci twoje cukiereczki. Ale wszystko dobre, co się dobrze.
Dobrze cię widzieć, Renato.
Dosyć na dzisiaj tych szpilek. Renatko, na dole jest nieprzytomny pacjent w samochodzie. Przynieś go.
Oczywiście.
Napijesz się?
Nie piję.
Ty? <laughs> O, jestem Karolina i nie piję od...
Od 21 dni.
y, Trzy tygodnie. Brawo!
Co tu się dzieje, Marcelo?
Jak to, co tu się dzieje? No chyba ratujecie naszą fantastyczną czwórkę.
Słucham?
Boże, naszych pacjentów przecież to był taki żart.
Pacjenci są stabilni.
To dobrze, bo za cztery dni muszą być gotowi.
Do czego znowu?
Do czego? Do czego? Gdyby szef chciał, żebyś wiedziała, to by ci o tym powiedział.
A to dzisiaj, co to było?
Dzisiaj to był właściwie test, jakaś próba generalna. Właściwie to szef chciał sprawdzić, czy oni są w stanie mordować.
I są.
Tak, pełen sukces.
Czyli za cztery dni.
Gdzie go położyć?
Tam.
Rany boskie, przecież on waży 80 kilo.
I?
Nie, nie nic, nic.
Gdzie jest szef?
A zostawiłam go w łazience.
Muszę z nim porozmawiać.
Nie musisz. Z tego co się orientuję, masz opiekować się pacjentami.
Wszystko z nimi dobrze. Zostanę tutaj.
Dobra, jak sobie chcecie. Gdzie moje buty? No co, zapraszam ze mną.
No, to może wam poczytam. Nie macie nic przeciwko. Fajnie.